Ciężkie spotkanie, spodziewaliśmy się ciężkiego meczu. Ostrów prezentuje się bardzo dobrze w tym sezonie. Szczególnie, szczególnie u siebie wiedzieliśmy, że to spotkanie nie będzie łatwe. Nie ustrzegliśmy się błędów, nie ustrzegliśmy się, nie ustrzegliśmy się takich słabszych momentów w naszej grze. Niemniej jednak można powiedzieć, że defensywa ostatnie pięć minut meczu, pierwsza, druga kwarta, może szczególnie druga, już dużo lepsza defensywa. W czwartej mieliśmy problem z zatrzymaniem Nikołowa, ale y, później y, te ostatnie pięć minut to już udało nam się zdominować zespół z, z, z Ostrowa. Zrzuciliśmy w tym czasie osiemnaście punktów, straciliśmy tylko, tylko, tylko pięć, wygraliśmy ten fragment osiemnaście pięć i wydaje mi się, że nie osiemnaście pięć, osiemnaście piętnaście, nie coś, nie, przepraszam, dziesięć, osiemnaście dziesięć wygraliśmy ten fragment i, i, i to był taki moment, który zadecydował o naszym y, zwycięstwie. Końcówka w obronie, zatrzymaliśmy tych najważniejszych graczy i cieszę się bardzo. Korzystając z okazji wszystkim kibicom w Polsce koszykówki życzę wesołych świąt, szczególnie naszym kibicom z Torunia.
Na pewno przyjechaliśmy tutaj z myślą o tym, żeby wygrać. Wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz na trudnym terenie. Słabo zaczęliśmy to, to, to spotkanie, popełniliśmy dużo strat w pierwszej kwarcie, co utrudniło nam ten mecz na początku. Straciliśmy dużo punktów. Znaczy obrona była przez całe spotkanie na dobrym poziomie, aczkolwiek atak nie funkcjonował na początku tak, jakbyśmy chcieli. Potem dołączyliśmy do tego, do tej obrony atak i w drugiej połowie, właściwie w czwartej kwarcie, udało nam się uzyskać przewagę, którą dotrzymaliśmy do końca meczu i dzięki temu wygraliśmy to spotkanie. No i życzę wszystkim wesołych świąt. Widzimy się po tej przerwie. Do zobaczenia.
Bardzo ciężko czegoś teraz powiedzieć, bo e, myślę, że byliśmy bardzo blisko. Byliśmy bardzo e, blisko e, wygranym meczu. Obojętno, e, mecz się skończył różnicą jedenaście punktów, ale e, przez cały mecz e, gra, byliśmy bardzo blisko, graliśmy bardzo dobrze. E, kilka rzeczy e, e, nie zrobiliśmy do końca i właśnie to, e, to powodowało, e, że, że nie wytrzymaliśmy do, do, do końca meczu. Po prostu e, Na tym, ja cały czas powtarzam, ale taka jest prawda, na tym musimy pracować. E, techniczne rzeczy, e, taktyczne rzeczy, e, e, na tym musimy pracować, żeby każdy zawodnik, który jest w grze, e, znał w, do, w odpowiednim czasie, co i jak ma zrobić. Po prostu jesteśmy a, a, za mało czasu razem, żeby, żeby to jest normalne, żeby od razu wszyscy tak, tak, tak grali. Na nam, na nami jest, żeby pracować nad tym, żeby grać coraz lepsze i lepsze. Jestem, jestem z drugiej strony, muszę powiedzieć, jestem zadowolony z postawy zawodników moich, bo wiadomo, jakiego przeciwnika mieliśmy dzisiaj. Bardzo, bardzo silny, silny zespół z Torunia. Niestety, nie, nie, nie mieliśmy siły, żeby cały mecz zagrać na tak, tak wysokim poziomie, który potrzebowaliśmy, żeby wygrać mecz.
No wydaje mi się, że dużo nie muszę dopowiadać. No, trener tutaj wszystko powiedział, drobne jakieś taktyczne y, założenia, które <clears throat> powinniśmy zrealizować. Trochę nie wyszło, staraliśmy się, no szkoda, no bo jak trener wspominał, no ciężki zawodnik, ale prawie przez cały mecz graliśmy jak równy z równym i na pewno ten wynik tego nie odzwierciedla, więc, więc, więc bardzo szkoda, że, że, że byliśmy tak blisko, a, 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 a wynik nam, można powiedzieć, że w ostatnich minutach uciekł. No musimy trenować, trenować, tak? No, jesteśmy beniaminkiem i, i, i musimy się tego nauczyć, tak? No, no, parę, parę detali i może byśmy się cieszyli zwycięstwa, a tak to gratulacje dla Torunia.